Siemka, z tej strony Patryk. Chciałbym zacząć taką nową serię, serię coś tego typu. O nazwie Cztery pory roku. Nagrywałbym y, z tej serii cztery odcinki, y, cztery filmiki y, w każdej porze roku. Czyli teraz bym nagrał zimę. No, ch- y, chciałem takie coś nagrać, byłoby więcej filmików i w ogóle. Filmiki, no dość krótkie byłyby. I co do tych filmików były, byłyby z piosenką. Ten będzie bez, bo chciałem trochę opowiedzieć o wszystkim i w ogóle. No to tak, zaczynamy. Samiczka, be, bosa. Zakłócona. Jedynie jaki miałem z nią teraz problem, to ma y, brudne uszy. Yy, kurczę, zapomniałem, że jak yy, tą, tą chorobę. No ale nic, y, już jest dobrze, wszystko wyczyszczone są. No i tak, teraz lecimy, teraz polecimy do samca. A, i termin wykotu będzie za, no to tylko pod koniec lutego. Dobrze, teraz lecimy do samca. A, i co do samicy, to ważyłem ostatnio i ma prawie cztery kilo. trzy siedemset. U samca no nic się za bardzo nie zmieniło, poza tym, że kupiłem nowe yy, poidło, paśnik, koryto. Samca też ważyłem, waży aż, yy, no dochodzi do pięciu kilo, tak cztery osiemset. Samica miała trzy siedemset. Taka mała pomyłka. No co, sam z samcem, samiec nie miał jeszcze brudnych uszu. Ładnie je, wszystko zdrowe. Nic się z nim nie dzieje. Dobrze, teraz pójdziemy do barana. Mały mój baranek. Yy, baranek też ładny, zdrowy, wszystko je. Nic z nim jeszcze nie miałem. <laughs> Nic z nim jeszcze nie miałem, więc pozytywnie cieszę się bardzo. To nic, jeszcze tak po krótku pokażę jeszcze każdego królika i I samica. No, chciałem was zachęcić, zachęcić do subskrybowania, komentowania i łapkowania. Więc siemka, cześć i czołem.